W niedzielę 17 stycznia w podkaliskim lesie odbył się trening grupy ASG Kalisz. Jej członkowie ćwiczą w terenie kondycję fizyczną, obycie z bronią, na razie na bazie replik oraz regulaminy wojskowe. Wszystko po to, aby w sytuacji konfliktu zbrojnego w naszym kraju być wsparciem zarówno dla ludności cywilnej, jak i wojska. Chętnych do tego typu treningów przybywa z każdym kolejnym rokiem. Ile czasu trwa takie spotkanie? Takie ćwiczenia w lesie, ile trwają?
W zależności, no teraz jest zima, więc jak szybko ludzie przemarzną, ile ludzie chcą biegać, część jakieś obowiązki typu rodzinny obiad u teściowej. Różnie, zazwyczaj gdzieś tak od godzin porannych 8, 9 do południa, wczesnego popołudnia, typu tam 14, 15 max.
Konkretnie co będziecie ćwiczyć? Bieganie, co jeszcze?
Pewno zdobywanie jakiegoś punktu, jakieś podejścia, może jakiś lekki zwiat, coś w tym stylu.
Wzorujecie się na wojsku? Na dyscyplinie wojskowej, na regulaminach, czy...
To znaczy podstawowe komendy, podstawowe zachowania to jest troszeczkę inaczej niż w prawdziwym wojsku, bo no przede wszystkim no, inne zasięgi, inaczej to strzela, ale podstawowe zachowania tak. A czy stylizacje? Owszem, są grupy rekonstrukcyjne, są grupy, które stylizują się, bo rekonstrukcja niestety wymaga dużej pieniędzy, żeby mieć oryginalne i w 100% takie ciuchy, jak powinno mieć, taki szpej. A to ciuchy wojskowe z tego względu, że to przydaje się, bo skoro strzelamy w terenie i na tym to polega, to i maskowanie do tego wchodzi i użyteczność, no bo te ciuchy zostały po to stworzone, ten ubiór, ten strój.
Środkiem kurwa idziemy czy
Barierka nie razem, bo serią jedną na skosie.
Wulgaryzmy.
Jeszcze tam jeden jest, nie? Kurwa, nie widzę go. To idziemy tam? Hej? Trochę kawałek to będzie.
Kolejne treningi z pewnością będziemy odwiedzać z kamerą.